Wiesław, przed nami Corvetta w dość nietypowym kolorze. Chyba niewiele samochodów w tej barwie było produkowanych.
Nie, w tym kolorze weszło niecałe 1000 sztuk i tylko w 75 roku.
Ale to jest oryginalne. Rzeczywiście udało Ci się kupić samochód w tej barwie?
Raczej on oryginalny kolor taki miał, bo to jest lakierowany kolor w tej chwili, bo jak ja go kupiłem, to ona była czerwona, nie? Taki nieładny kolor miała i wróciła w tej chwili do oryginalnego koloru.
W Twoim garażu bardzo, bardzo wiele samochodów. Ten wyróżnia się kolorem, no i chyba tym, że rzeczywiście po polskich drogach Corvette jeździ niewiele. Masz pewnie jedno z niewielu.
Jest kilka Stingrayów, tylko że to kupują ludzie tacy, co nie jeżdżą po zlotach. Ja dużo tym jeżdżę, jak przyjdzie niedziela, sobota, to jadę nią, nie? Bo lubię nią <laughs> jeździć, fajnie mi się tym jeździ.
No właśnie, gang silnika jest tutaj niesamowity. Żaden z europejskich samochodów nie może się pochwalić tego typu dźwiękiem silnika.
Nie, to jest właśnie charakterystyczne silniki amerykańskich samochodów, ten bulgot taki, nie? Że to tak chodzi, to z daleka słychać, co to jedzie.
Kiedy udało Ci się tą Corvettę kupić?
To jest moja druga Corvetta, ją kupiłem 3 lata temu, no i tak jeżdżę nią cały czas, no. I chyba już zostanie. <laughs>
No właśnie, Ty organizujesz zloty, jest to chyba samochód flagowy Twoich imprez.
No w tej chwili tak, bo na ulotkach wszędzie to ja go daję, jako flagowy samochód, bo dobrze mi się tym <laughs> jeździ.
Na bagażniku dziwny twór, dziwna rzecz. Wygląda to jak panel baterii słonecznej, ale wcale to nie jest bateria słoneczna.
Nie, to jest po prostu dach ściągany, bo to jest targa z zdejmowanym dachem. I to jest dach szklany, nie? To jest specjalne miejsce na niego, bo oryginalnie się ten dach to w Corvettach jest schowany za siedzeniami przednimi, tam jest bagażnik. A tylko nieliczne Corvetty właśnie mają ten bagażnik, który jest tu w tej chwili, nie z tymi uchwytami na ten dach.
Czy Corvettę można kupić w Polsce jako auto używane, czy lepiej ściągnąć swoimi kanałami, na przykład, no wiadomo, wprost od producenta, czyli ze Stanów?
Można kupić i tak, i tak, i można ściągnąć, i można tak kupić. To jest kwestia, ile kto chce zapłacić. Bo to zależy, jak jest samochód utrzymany. Miałem pierwszy samochód, to był mniej przejechana jak ta Corvetta, była więcej zniszczona od tej. Była cała poobijana, popękana.
A jak z wytrzymałością tych samochodów? No, generalnie wiemy, że samochody amerykańskie z tamtych lat wytrzymywały wiele, wiele lat. Czy rzeczywiście Corvetta jest tak długowiecznym samochodem?
No jak samochody sportowe, no sama nazwa mówi, to jest sportowy, typowo sportowy samochód. No. A typowo sportowy samochód to nie ma nadwozia blaszanego, tylko z tworzywa, nie? I to jest tak samo tworzywo sztuczne na tym samochodzie, więc tu nie ma co gnić, nie? Jedynie rama, bo to jest na ramie wszystko i to jest dość mocne i ten samochód waży 2 tony, nie? Prawie.
Podobno zarżnięcie tego typu silnika graniczy z cudem.
No prawdopodobnie, no żeby amerykański samochód zarżnąć silnik, no to już trzeba być <laughs> naprawdę artystą.
A jak wygląda zawieszenie w twoim samochodzie? On jeździł długo po Polsce, przed tym zanim go kupiłeś?
Nie, ja go kupiłem bezpośrednio sprowadzony, bo taki znajomy sprowadził do siebie. Po prostu dwie korwety sprowadził i akurat ja od niego go kupiłem. Nie, to jest całe zawieszenie, wszystko wymienione. Zaciski, hamulce, układ hamulcowy, jezdny, gałki powymieniane, wydech, wszystko.
Dwa słowa o tych elementach, które zazwyczaj trzeba wymieniać, kupując samochód amerykański wprost ze Stanów. Na przykład symetryczne reflektory. Wymieniałeś tutaj na europejski model?
Nie wymieniałem, bo to jest jako zabytek i nie musi mieć wymieniane. Jakby był rejestrowany normalnie, to wtedy by musiał być, żeby był dopuszczony do ruchu, by musiał mieć krótkie światła wymienione.
Powiedz, ta wielka maszyna, ile ona pali?
No to właśnie dziwnie, że oni dużo nie palą, od 13 do 20 litrów. No tak się patrzy na te inne samochody, to nowe, to nawet niektóre więcej palą.
Samochód ze zdjętym dachem troszeczkę mniej sztywną konstrukcją jest. Przy dużych prędkościach jeździsz z dachem czy bez?
To jest właśnie to jest sportowy samochód, a jeszcze zdejmowany dach, nie da się szybko jeździć. No to głowę <laughs> urwie, nie? Jak się chce szybko jechać, no to trzeba dach założyć, no nie ma siły, no musi być założony. Bo to jest taka bezpieczna szybkość ze zdejmowanym dachem, to jest w granicach 80-90, to jest ta górna granica już.
Czy na polskich zlotach, na tych, których ty bywasz, bywają też korwety, czy jesteś ewenementem?
Znaczy mało bywa, są też Corvette, ale to są inne modele. Tych modeli jest bardzo mało oryginalnych Stingrayów.
Wróćmy jeszcze do silnika. Podobno tutaj leje się paliwo nawet najsłabszej jakości, a samochód i tak nie traci na mocy. Czy to prawda?
Tak to jest, no to jest taka moc silnika, taka pojemność, że to za dużo nie robi. To momenty obrotowe mają dość wysokie te samochody.
Ile kilometrów po polskich drogach tą swoją korwetą zrobiłeś?
No trudno mi powiedzieć, no bo to tak jak gdzieś daleko na zlot jadę, to jadę na ogół <laughs> na wecie nią, nie? Bo to jednak swoje pali. To są koszta, jak się tak gdzieś jeździ. Ale trochę zrobiłem, no ja ją używam na co dzień praktycznie.
Czy to jest twój samochód do codziennego użytku wręcz?
No przychodzi sobota czy niedziela, to jadę tym, jak jadę sam czy we dwoje, to jadę Corvettą wtedy.
Które miejsce w hierarchii w twoich zbiorach zajmuje właśnie korweta?
No Corvettę lubię, bo mi się, no, dobrze mi się tym jeździ, ciekawy samochód i prosty taki, a ciekawy. I po prostu lubię go, no. Dużo wrażenia się gdzieś jedzie, no zwraca uwagę po prostu.
A jeżeli wysiadasz z korwety, do czego chętnie wsiadasz? Oczywiście mówię o autach z twojej kolekcji. Do czego jeszcze?
Różnie, no lubię Amerykańcami jeździć, nie, bo to są duże, wygodne samochody. No różne samochody, polskimi mało jeżdżę, bo to znowu inaczej jest, no ale lubię Amerykanami jeździć, no <laughs> po prostu.